Królowi hymn możnemu śpiewajmy kameny. Bogu naprzód bez Boga nic nie godno ceny.
On stworzył, On sprawuje, On oświeca tego. Żywotem, szczęściem, sławą, król sam zna samego.
I to cel jego sprawą, on w pierwszej ojczyźnie. Gdy moc błąd wziął bezbożny, sam się oparł, iż nie zgasła powszechna wiara.
Stąd go łaski swojej Pan naczyniem uczynił, pokoju wezbrojej.
Większym obojga szczęścia on nadzieją samą.